Wrażliwość pokarmowa. Czy jeżeli jest się wrażliwym na jakieś pokarmy, tak zwane food sensitivities, które mogą się przerodzić w alergię, prawda? Alergie to też są nadwrażliwości pokarmowe. Mają tylko alergiczne symptomy. I oczywiście pamiętajmy, że niektóre alergie są zagrażające życiu, tak jak na przykład syndrom anafilaksis, gdzie nie możesz oddychać. Czy to jest nieuleczalne? Podzielcie się tym filmem ze wszystkimi, dlatego że bardzo ciekawy będzie, bo chcę Wam powiedzieć taką ciekawostkę, że jest to uleczalne. W jaki sposób? Mowę. Oczywiście wszyscy mówią, że najgorsza rzecz to jest gluten, najgorsza rzecz to jest nabiał. Te dwie rzeczy są najgorszą rzeczą, jakie możemy dla siebie zrobić, jeżeli chodzi o to, aby wywołać, albo są najczęstszą rzeczą, która powoduje nadwrażliwości pokarmowe. Ale znam przypadki, gdzie nadwrażliwości pokarmowe zupełnie przeszły. Znam przypadki, gdzie alergie zupełnie przeszły. Znam nawet przypadki, gdzie alergie takie, że była anafilaksis jako symptom też przeszło, tylko że wtedy to trzeba robić pod bardzo ścisłym nadzorem lekarza, dlatego że ty nie chcesz grać w ruską ruletkę i samemu tego robić, ok? Jeżeli masz taki symptom, że przestajesz oddychać, więc to musi być pod ścisłym nadzorem lekarza. Ale w jaki sposób przechodzą te nadwrażliwości pokarmowe? Czy system immunologiczny przestaje pamiętać? Może nie przestaje pamiętać, dlatego że na czym polega nadwrażliwość? Że ty tworzysz przeciwciała, twój system odpornościowy tworzy przeciwciała na dany pokarm i potem pamięta to, jeżeli wprowadzasz ten pokarm, na przykład nasionka sezamu, albo na przykład cokolwiek, albo na przykład orzeszki pistacjowe, cokolwiek na co jesteś wrażliwy, albo gluten, to on wtedy pamięta i daje znak. W jaki sposób on ma to zapomnieć? Można nauczyć system immunologiczny, odpornościowy, żeby nie to, że zapomniał, tylko pamiętał, ale był bardziej tolerancyjny dla tych pokarmów, dla których nie mieliśmy tolerancji.
W literaturze medycznej nietolerancje pokarmowe właśnie tak się nazywają, że to jest loss of tolerance for food, ok? Więc to jest zanik tolerancji. To nie jest nietolerancja, tylko to jest zanik tolerancji na dany pokarm. Może być zanik tolerancji na przykład na dany chemiczny związek. Jeżeli ty na przykład dostajesz migreny po wąchaniu perfum. Jeżeli ty dostaniesz migreny po wąchaniu czegoś innego, to jest to, że straciłeś tolerancję na ten chemiczny związek. Tak samo możesz stracić tolerancję na jakiś komponent jedzenia. Może być ona stracona. Ale mało jest literatury na ten temat, jak odzyskać tolerancję na dany komponent jedzenia, bo ty możesz odzyskać, ty możesz stracić tolerancję, ale możesz ją odzyskać. Ja wam mogę ogólnie powiedzieć, że bardzo mało osób zajmuje się leczeniem tego, zajmuje się takimi pacjentami. Możecie sobie sprawdzić i poszukać. Jeżeli macie nietolerancje pokarmowe, kto w waszym obrębie zajmuje się przywróceniem tolerancji pokarmowych, bo to o to chodzi, ok? Nie żeby robić management symptomów twoich, ok? Jak dostaniesz symptom, żeby zrobić coś, antyhistaminy czy obojętne, to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby przywrócić twoją tolerancję pokarmową. I ogólnie mogę wam powiedzieć, że na to trzeba bardzo dużo czasu. Dam wam przykład. Przypuśćmy, jesteś wrażliwy na, powiedzmy, nabiał. Masz nadwrażliwość. Co to znaczy nadwrażliwość? To znaczy, źle się czujesz, mgła mózgowa, wzdęcia, biegunka. Może to być połączone z Irritable Bowel Syndrome, z syndromem drażliwego jelita. Może to być połączone z SIBO, ok? Być może. Nawet z SIFO. Może to być wszystko połączone, ale teraz w jaki sposób przywrócić tą tolerancję pokarmową na ten nabiał? Czy na całe życie masz już nie jeść nabiału? W skrócie wygląda to w ten sposób, że co najmniej przez kilka lat musisz nie jeść absolutnie żadnego nabiału, czyli patrzeć na każde, a ja bym powiedziała minimum rok, na każdą etykietę. Jeżeli tam jest coś na etykiecie dodane, co jest nabiałem, ok? Obojętne masło w ciasteczkach, obojętne co, jakikolwiek nabiał, absolutnie nie możesz tego spożywać. Przypuśćmy rok, zero, zero nabiału cały rok i potem bardzo pomału i bardzo rzadko Ty zaczynasz to, ok? Więc jak rzadko? Raz na miesiąc najpierw, ok? Kawałeczek serka koziego albo masełka, kawałeczek i to wszystko. Potem 2 razy w miesiącu. I to przywracanie trwa też pół roku do roku, ok? Aż będziesz mógł tolerować. I zobaczycie, że ta tolerancja wraca. Jeżeli w ten sposób zrobicie to, to tolerancja wraca. Jeszcze raz powtarzam, jeżeli ktoś ma alergię, to też można w ten sposób to zrobić. Jeżeli ktoś ma alergię na wiele rzeczy, no to nie może wielu naraz wprowadzać, tylko po jednej, dlatego że wtedy by nie wiedział, na co występuje reakcja, jeżeli by była reakcja zwrotna. Jeżeli jest alergia bardzo ciężka, taka, że jest anafilaksis, to można też to odwrócić, ale to trzeba robić pod nadzorem lekarza. Okay? Także nietolerancje pokarmowe i alergie są do wyleczenia. Co jeszcze pomaga w czasie leczenia nietolerancji pokarmowych? Na pewno witamina D, na pewno D3 i A, na pewno to jest na 100%. Trzeba mieć wysoko witaminę D i nie można mieć absolutnie niedoboru witaminy A. Następnie probiotyki i prebiotyki w postaci zróżnicowanego, codziennego spożywania roślinnych, probiotycznych pokarmów, prebiotycznych, prawda? Także duże zróżnicowanie różnych sałat, różnych owoców, różnych warzyw.
Muszą być ekologiczne.
Dlatego, że wtedy, jak jest dużo zróżnicowanego pożywienia, możemy odżywić te szczepy bakterii w naszych jelitach, które nie tylko produkują butyrate, ale także produkują ochronną warstwę wyściółki jelit, która pomoże nam i naszemu systemowi immunologicznemu, żeby był mocny, a mocny system immunologiczny łatwiej nauczy się tolerować rzeczy, których kiedyś nie tolerował.